Witaj na kanale Buszujący w Ziołach. Dziś opowiem Wam o nawłoci pospolitej, Solidago virgaurea. To bylina z rodziny astrowatych, dorastająca do 1 metra wysokości. Ma drobne, złocisto-żółte kwiaty zebrane w dość krótkie, ale gęste kwiatostany. Rośnie na łąkach, polanach i skrajach lasów, a kwitnie późnym latem, kiedy wiele innych roślin już przekwita. Nawłoć pochodzi z Europy i Azji i od wieków była ceniona w zielarstwie. Już w starożytności Grecy i Rzymianie stosowali ją przy chorobach nerek i pęcherza, a także do przyspieszania gojenia ran. U Słowian znana była jako złota rózga i uchodziła za roślinę wzmacniającą ciało oraz odpędzającą choroby. Warto dodać ciekawostkę. Oprócz naszej nawłoci pospolitej w Polsce spotkamy też nawłoć kanadyjską, która przywędrowała z Ameryki Północnej. Jest znacznie wyższa, dorasta nawet do 2 metrów i tworzy ogromne, wiechowate kwiatostany. W Europie jest gatunkiem inwazyjnym i zwalczanym, ponieważ wypiera rodzime rośliny. Co ciekawe, jej działanie lecznicze jest bardzo podobne do pospolitej, ale to właśnie nasza rodzima nawłoć ma długą tradycję stosowania w medycynie ludowej. Do celów zielarskich zbiera się kwiatostany i ziele w czasie kwitnienia, od lipca do września. Najlepiej wybierać rośliny rosnące w czystych miejscach, z dala od ruchliwych dróg. Suszymy nawłoć w temperaturze do 40 stopni w przewiewnym i zacienionym miejscu. Gotowy susz przechowujemy w papierowych torbach lub szklanych słojach, chroniąc przed światłem i wilgocią. Nawłoć zawiera flawonoidy, saponiny, garbniki i olejek eteryczny. Dzięki temu działa moczopędnie, wspiera nerki i drogi moczowe, pomaga usuwać nadmiar wody z organizmu i łagodzi stany zapalne pęcherza. Ma również właściwości przeciwbakteryjne i wspiera naturalną odporność. Co ważne, dzięki obecności saponin i flawonoidów działa także wykrztuśnie i przeciwzapalnie. Dlatego w tradycji ludowej stosowano ją przy kaszlu, przeziębieniach i stanach zapalnych gardła. Napar przygotowuje się z jednej łyżki suszonego ziela zalanej szklanką wrzątku. Parzymy 10 minut i pijemy 2 do 3 razy dziennie. Można także stosować odwar, szczególnie przy problemach z układem moczowym. Trzeba jednak pamiętać o przeciwwskazaniach. Nawłoć nie jest wskazana u osób z ciężkimi chorobami nerek ani przy obrzękach związanych z niewydolnością serca. Nie zaleca się jej również w ciąży i podczas karmienia piersią. I to by było na tyle o nawłoci pospolitej. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.